Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z dość dużym haulem zakupowym ze sklepu H&M. Mam tutaj obok siebie dość duże i ciężkie pudło. Jest to, słuchajcie, jedna druga zamówienia, na drugą część muszę jeszcze poczekać. W tym zamówieniu skupiłam się przede wszystkim na ciuchach dla dzieciaczków, natomiast jest też kilka rzeczy dla mnie oraz dla mojego męża. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie skorzystała z promocji. Za całe zamówienie zapłaciłam 309 euro, natomiast miałam aż 259 euro kortingu. Natomiast niektóre ciuchy dla mnie, jak i dla dzieciaczków, po prostu są w cenach regularnych. Ale tu na dole Wam przy każdym jednym ubranku będę pisać cenę z promocji oraz cenę regularną. Także jeśli jesteście ciekawi, co znajduje się w tym pudełku, to zapraszam do oglądania. No to słuchajcie, zaczynamy. Otwieramy pudło. Na wstępie mamy oczywiście fakturki i w tym kartonie znajduje się aż 26, w sumie 27 ciuchów, bo mamy 26 pozycji, a jedna rzecz jest podwójna. I pierwsze, co my tutaj mamy, to jest rzecz dla kto? Dla Antosia. Jest to, słuchajcie, taki przepiękny sweterek, zobaczcie. Taki pleciony na drutach. Jest to rozmiar 98-104. No i tak jak mówię, ceny będziecie mieć wszystko na dole. Powiem Wam, że bardzo mi się spodobał, taki jesienny, będzie idealny, myślę, że na święta. Nawet wydaje mi się, że jest troszeczkę póki co duży na Antosia. Także no, zobaczymy. Będziemy przymierzać, jak wróci do domu. No ale tak wygląda pierwszy sweterek, pierwsza rzecz dla Antosia. Sobie, słuchajcie, to będę tutaj składać, bo przy tylu pozycjach to mogę coś pogmatwać. Drugie jest to, słuchajcie, kurtka i to też jest dla Antosia, jest na rozmiar 110. Gdzie tu jest otwieranie? Tutaj mamy otwieranie, jest w kolorze khaki z kapturem. W środku kolor materiału jest szary, widzicie, obwódka jest tutaj granatowo-biała i tak wygląda. Po bokach ma kieszonki na zameczek, także myślę, że na jesień, na wiosnę będzie miał idealny. Ten materiał jest taki, wiecie, śliski, także super. Tutaj jest też do góry fajnie wysoko zapinana, nie jest tak wycięta. Także powiem Wam, że będzie Antoś miał fajną kurteczkę na wiosnę.
Kolejna rzecz to jest dla Antosia również, 98 na 104 i to jest, słuchajcie, bluza zielona w dinozaury. Coś czuję, słuchajcie, że ten filmik będzie dość długi. No i tak wygląda ta bluza. Jest w kolorze miętowym. Jak widzicie, odcień ciemniejszy mają dinozaury. O, w środku, słuchajcie, jest na takim delikatnym polarku. Także to też spoko z kieszonkami. Także naprawdę z kapturem. Taka fajna bluza. A że on teraz zaczyna nowy etap w życiu, a my razem z nim, to myślę, że przyda mu się idealnie. Dalej jest coś czerwonego i są to, słuchajcie, moje spodnie dresowe. I są one w rozmiarze XS. Tak wyglądają. Oczywiście na gumce z kieszeniami. No i później Wam je pokażę, jak one wyglądają na mnie. Dalej mamy tutaj bluza i to też jest dla mnie i tu jest też rozmiar, to jest już XXS w kolorze szarym i ona, słuchajcie, była w cenie regularnej po 10 euro. O, taka zwykła bluza. Ale to Wam pokażę właśnie, jak ona wygląda, jak ją przymierzę. Dalej na Antosia mamy, słuchajcie, sweterek. I to jest już świąteczny sweterek. Rozmiar 98-104 i wygląda on w ten sposób. Powiem Wam, że bardzo mi się spodobał. Już mam na niego kilka pomysłów, nie tylko na święta, ale ogólnie bardzo przyjemny w dotyku. No i zobaczymy, mam nadzieję, że się młodemu spodoba. Następnie, słuchajcie, zestaw 5 koszulek dla Antosia i też rozmiar 98-104. Powiem Wam, że ja bardzo lubię te ciuchy z H&M-u, bo one są takie rozciągliwe, fajny materiał mają, więc na długo starczają. Ale czy... Dobra, rozłożymy je, jak mi się tu nie rozlecą. No i tak, pierwsza jest w takim kolorze miętowym. Widzę, że w kamerze wygląda jak błękitna, ale, znaczy jak turkusowa, ale ona jest w kolorze miętowym. Druga jest w kolorze takim bardzo jasnym zielonym, ale w kamerze wygląda na szary w ogóle. Super. Trzecia jest zwykła szara. Czwarta jest biała w zielone paseczki, w sumie biało-zielone paski. No i piąta jest butelkowa zieleń. Bardzo mi się spodobał ten kolor. I to jest z tej serii H&M Basic.
Także 5 koszulek dla Antoniego. Następnie mamy spodnie dla Antoniego. Słuchajcie, one są chyba też rozmiar 98, 104, jak dobrze pamiętam. Nie, 104. I to są 3 pary spodni. Takich ala jeansowych, ale kurczę, one się nie rozciągają, nie ma dobrze. Ze sznureczkiem przez środek, na gumce, kieszonki po bokach, z tyłu nie ma kieszonek, to jest akurat w kolorze takim piaskowym, bym powiedziała. Na dole mają ściągacze, także takie wiecie, spodnie idealne do przedszkola. Drugie to są w takim kolorze podobnym, to już jest turkus. Takie same, tylko że po prostu turkusowe. No i trzecie to już są takie niebieskie, jeansowe. Także 3 pary takich spodni. Dalej dla Antosia mamy tutaj sweterek w kolorze pięknej zieleni. I już widzę, że się fajnie rozciąga, więc super. Rozmiar mamy tutaj 98, 104. I słuchajcie, wzięłam go z myślą o świętach. On ma takie tutaj fajne zdobienia, takie wybrzuszenia. Nie wiem, mam na końcu języka, ale nie pamiętam słowa. Także taki po prostu zwykły sweterek. Następnie kolejne spodnie. I tu już są, słuchajcie, zamszówki. Również w kolorze butelkowej zieleni. Powiem Wam, że bardzo mi się te spodnie spodobały. Tak wyglądają. One są na dole, jak widzicie, na ściągacze. Kieszonki po bokach, sznurek i do tego guma w pasie. I tutaj mamy rozmiar 104. Także powiem Wam, że myślę, że taki zestaw to plus to będzie idealnie. Zobaczymy. Następnie mamy tutaj bluzę i to już jest, słuchajcie, dla malutkiego, bo jest na rozmiar 74. Bardzo mi się te bluzy spodobały, ale niestety w momencie, kiedy oczekiwałam na pieniążki, to mi zdążyli ją wykupić. Chciałam dla Antosia taką samą i to, słuchajcie, świetna bluza w kolorze szarym, tutaj z bordowym Z bordową literką H. Na kołnierzyku też jest szaro-bordowe zdobienie. Z tyłu jest napis. Ona jest na guziczki. No powiem Wam, że jest świetna. I tutaj po bokach oczywiście też ma na rękawkach to samo zdobienie, co przy czym przy dekolcie. No i na samym dole jest to samo. Także świetna bluza dla malutkiego będzie na wiosnę. Dalej, co my tu mamy? Słuchajcie, zamówiłam sobie czarne leginsy i wyglądają one w ten sposób. Mają tutaj na boku napis, nawet nie wiem tak naprawdę jaki. Nie wiem, słuchajcie, nie umiem się doczytać. Ale takie zwykłe, proste leginsy, bardzo fajne. Rozmiar wzięłam sobie S-kę. No i zobaczymy, mam nadzieję, że nie będą na mnie za duże, ale to Wam później pokażę, jak po prostu przymierzę. Dalej spodnie dla Antosia. Słuchajcie, ja już wzrokowo widzę, co do kogo zamówiłam. I są to, słuchajcie, drugie te zamszowe. Tym razem w kolorze takim miedzianym. Bardzo mi się ten kolor podoba. Rozmiar tutaj mamy również 104. No i to są te same co te zielone, tylko najlepsze jest to, że się różnią ceną. Ale właśnie dwie pary takich zamszowych spodni. Dalej mam koszulkę dla malutkiego. I to jest bluza z kapturem. Miałam taką samą wziąć Antosiowi, ale stwierdziłam, że może jest za duży już na to. Taka zwykła w Miki. Ona ma tutaj kolor taki bardziej waniliowy. O, waniliowy i rękawki ma jasny szary z kapturkiem. Powiem Wam, że bardzo przyjemna w dotyku. No i tak jak mówię, rozmiar 74, więc będzie miał na wiosnę idealne. Dalej dla kogo to jest? Dla Antosia. Zamówiłam im, słuchajcie, dwie takie same bluzy. Taka szara, zwykła, prosta bluza. Tylko że bez kaptura, no ale trudno. Tutaj z kieszonkami. I w środku, słuchajcie, z polarkiem. Także bardzo fajna. Bardzo mi się spodobała. Powiem Wam szczerze, że jakby na mnie taka była, to sama bym sobie ją też kupiła.
Dalej, słuchajcie, mamy kolejną bluzę dla Antosia. Również rozmiar 98-104. Wszystko brałam w tym rozmiarze, bo jak ostatnio mu kupiłam na 110, to jest na niego jeszcze totalnie za duża. Także póki co jeszcze takie, a tak jak mówię, ciuchy z H&M są na tyle fajne, na tyle takie rozciągliwe i fajnie pracują, że będzie miał na trochę. Taka bluza w dinozaury na śmietankowym tle, w kolorowe właśnie diny. Na zamek z kapturem, po bokach oczywiście kieszonki. Powiem Wam, że fajna. Dalej mamy, co my tutaj mamy? Dla malutkiego bluza, też na 74, w kolorze takim stonowanym żółtym. Tak wygląda. Tylko ona, słuchajcie, bez kieszonek. Także trochę słabo. No ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Fajny kolor. To jest na 6-9 miesięcy. Także taką bluzę będzie miała moja młodzież. Spodnie na malutkiego w kolorze takim pistacjowym. Takie zwykłe dresowe spodnie. Na dole ze ściągaczami, z kieszonką. No i słuchajcie, tutaj paski nie są atrapą, więc to jest spoko na gumeczce. Powiem Wam, że w ogóle aparat nie oddaje kolorów takie jak są na żywo, a są naprawdę bardzo ładne. Takie wręcz pastelowe. Ej, serio? Zobaczcie. Dwie te same koszulki. Jak ja to zrobiłam, nie mam pojęcia. Ale zamówiłam sobie, słuchajcie, taki zwykły top w kolorze szarym, rozmiar XS. Ale powiem Wam, że wygląda na taki dość duży, taki szeroki, więc zobaczymy. Ale potrzebowałam takiego klasyka, wiecie, czy do jeansów, czy do jakiejś spódnicy. Spódnic nie noszę, ale może akurat zacznę. Czy do spodenek, taki zwykły, prosty topik. Także jak widać, mamy dwie sztuki. Dalej, słuchajcie, i tu już zbliżamy się pomału do końca, więc nie ma aż takiej tragedii. Zamówiłam mojemu Antoniemu, słuchajcie, czapkę z napisem Nowy Jork, New York City, w kolorze szarym z czarnym tutaj daszkiem i ona, słuchajcie, z tyłu na gumce i ja wzięłam rozmiar 78, Boże, 98 na 104.
Także no na trochę myślę będzie miał. I jeszcze jedna czapka dla Antoniego. Ten sam rozmiar i jest w kolorze biało-granatowym z napisem. Także myślę, że będzie zadowolony. Gumeczka. Fajna czapka. Dla mojego męża wzięłam zestaw bokserek. I to jest 5 sztuk. I one są tu w kolorze szarym. Od szarego do czarnego. Myślę, że będzie zadowolony z nich. Dla małego bluza rozmiar 74. Może rozpakuję to. Tym razem już taka bez kaptura, zwykła i coś czuję, że ona sobie na polarze. Tak, słuchajcie, ona jest na polarku. Także fajnie. Może nawet ją wytestujemy teraz na zimę. No, zobaczymy. Bardzo fajna. I ona jest bardzo podobna, słuchajcie, do tej bluzy. Do tej. A nawet identyczna kolorami. Zobaczcie, tylko że ta jest bez, a ta z kapturem. No i tamta jest z kapturem kapkę ciemniejsza, dosłownie o 2 tony od tej. Także taka bluza dla małego, tutaj na 2 dżety. Myślę, że będzie fajnie w niej wyglądał. O, kolejne, słuchajcie, dresy dla mnie. Tym razem w kolorze szarym. I to są te same, co te czerwone. Również w rozmiarze XS. W środku polarek. No i tak wyglądają, ale przymierzę i Wam je pokażę, jak wyglądają na mnie. No i tu jest ta sama bluza, co ta dla Antosia, czyli ta, więc jej już nie będę rozpakowywać, tylko po prostu w rozmiarze 74. No i ostatni to mamy cały pakiet bodziaków dla małego. I tutaj mamy niebieskie w autka, zwykły beżowy. Rozpakuję Wam to, pokażę. Może tak będzie najlepiej. Myślę, że ten filmik nie będzie trwał wieki. Ale o taki zwykły niebieski w niebieskie autka. Beżowy. Nie chcę ich wyciągać całkowicie, bo i tak na razie ich nie będzie używać. Taki sam jak niebieski, tylko biały w autka. Dalej mamy taki ciemny szary.
I na końcu jest, słuchajcie, zwykły biały. No i kochani, tak wyglądają moje zakupy. Część pierwsza zakupów. Za chwilę Wam pokażę, jak ciuchy wyglądają na mnie. I witajcie po drugiej stronie. Mam już na sobie tą koszulkę. Przypomnę, rozmiar to jest XS i ona tak wygląda do spodni dresowych. Spodnie mam szerokie. Koszulka po bokach, jak widzicie, też jest tutaj szeroka. Także wygląda to fajnie. Natomiast tak wygląda ona wyciągnięta ze spodni. I myślę, że też wygląda super. Będzie bardzo fajnie pasować na pewno i do takich właśnie dresów, i do jeansów, i do krótkich spodenek. Także ja jestem jak najbardziej zadowolona. No i zmiana spodni i muszę Wam powiedzieć, że te spodnie są genialne. Ja dopiero teraz zauważyłam, że one nie mają tutaj, słuchajcie, sznurka, tylko schowane w środek. Są świetne, po prostu są świetne. Totalnie moje. Powiem Wam, że na początku ino mi ciężko przechodziła noga przez nogawkę, ale ogólnie rewelacyjne są. Jak Wam się podoba w ogóle to zestawienie szarości, bo mi bardzo do tego czarne buciki, czarna jakaś bluza i myślę, że będzie ekstra. No i słuchajcie, tak wyglądają dresy z bluzą i powiem Wam, że bardzo mi się to zestawienie podoba. Jak widzicie, tutaj jest kołnierzyk pod samą szyję, także super i chyba zamówię sobie jeszcze z jedną albo z dwie te bluzy, bo naprawdę jest świetna. Co myślicie? I tak wyglądają te czerwone spodnie dresowe i ta bluza, powiem Wam, że totalny kosmos. Bardzo mi się podoba to połączenie. Dajcie znać oczywiście, która stylówka Wam się najbardziej podoba, bo mamy jeszcze jedne spodnie do przymierzenia. No i mamy, słuchajcie, leginsy. Ja sobie zamówiłam, jak ja to się śmieję, na moje ciężkie dni. I powiem Wam, że jak ja nie lubię leginsów, tak te są naprawdę spoko. Jeszcze w połączeniu z tą bluzą to już w ogóle wyglądają super. W ogóle myślę, że każda jedna stylizacja z tą bluzą będzie wyglądać świetnie, więc chyba jeszcze domówię sobie inne kolory. Dajcie znać, która stylizacja Wam się najbardziej podobała, z którymi spodniami. No i co myślicie o ogólnie całych zakupach. No i kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się podobają moje zakupy. Czy chcecie tą drugą część, czy niekoniecznie. Powiem Wam, że jestem mega zadowolona z tych zakupów, szczególnie z tych moich ciuchów, bo na mnie jest bardzo ciężko cokolwiek dokupić, muszę zawsze mierzyć, a tutaj wszystkie są, słuchajcie, idealne, więc totalny szok, ale też mega zadowolenie. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście łapkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa!